Moment kupowania wybornego szafiru. Ziomek na początku wystawił chyba za 100.
Sprzedałem wszystko z tych 24 godzin na Jotunie.
Siemaniu, witam w trzecim odcinku z Metin2.pl, serwer Polska. Kończy mi się kostium, więc otworzymy sobie skrzyneczkę na 60 dni. Może akurat wleci.
Byłoby bardzo O! 30 dni. A, 30 dni za pierwszą skrzynką też może być. <laughs> Zakupiłem transfer bonusów, a przecież tutaj mam tylko 15 wiatr, więc nie będę tego transferować. Wiem po prostu w miarę szybko 15 wiatr i dalej latać Jotuna. Dobra, patrzymy na to, że właśnie nam dodało 8 na metki. A, w sumie czemu to nie wiem, ale nie nagrałem, jak kupuję buty zimorodka na 25 szybkości ruchu na te postacie, żeby szybciej po prostu robić tą przepustkę na Jotuna, ale no 2,5 czy tam 3 kk opłaca się jak najbardziej. 25 szybkości ruchu to jest moje ogniste buty. Pomyślałem, że wydam po 40 kk za sztukę na pierścionek zaręczynowy i zrobię sobie na mojej ninja ślub z ninją inną 90 level, która będzie służyć po prostu jako słup do typania się.
Powrotem pod Jotuna, no bo tą ninją będę oddawać biologa.
Dobra, zastanawiam mnie, o co chodzi z tym levelem konia. Także większy poziom konia. Mam 200, tylko 200 czy 200, 300 paszy dla konia. Zobaczymy, jak to wchodzi. Okej. 50 gaja? Aha. I 50 paszy. No dobra, no to kiedy indziej powbijamy poziom konia. Potrzebna mi jest jakaś broń na 20 yangi. Będzie nakładka na broń, także teraz sobie zmiksuję i zobaczymy, po ilu zmiankach wejdzie. No i 20-20. Znaczy to 20 diabłu nie potrzebuję, ale...
Miałem parę korów do przeklikania, ale nie będę tym zanudzać. Pokażę wam tylko, ile miałem antyków diamentów, rubinów, jadeitów. No i sprawdzamy od razu legendy.
Dobra, patrzymy. Wyjebane chyba. A, wyjebane. O, fajnie. Dobra, wszystkie do miksu. Super. Udało się. Teraz na pewno się uda. Bardzo średnie urona. No dobra, nam trochę więcej będzie warte. Nie będę tego klikać dalej. Nie wiem, czy co mnie tu interesuje. No nie. I?
I? O. Dobra, patrzymy. Diamenty, odporność na um, proszę. Siadło. To nie jest perf, nie? Bo coś tam jeszcze... Albo nie, to jest perf na postacie fizyczne. No, ale jest matowy i tak. Dobra, kupuję, jadę i nie ma co. 2 wony 10. Ale patrzcie to, 67k i robimy teraz profit. Cyk, cyk, cyk. Proszę. Robimy profit, tak jak mówiłem. O. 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 O! To PZ chociaż. Ja no dawaj perfa. Proszę. O, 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 o. Dobra, Onyx może siądzie. No, zajebiście. Tak wyglądają moje ceny na razie. 8kk za to, 4kk za to. I mniej więcej za tyle sprzedaję skrzynki z Tuna, Bakianamu, 39 won za to i Alchema tego. Dobra, kupuję parę KD. Jest 4 speeda, żeby szybciej to narobić, to naprawdę pomaga fest. Jeszcze zobaczyłem kolczyki. 10 szybkość ruchu, bo żadnych takich 20 szybkość ruchu nie ma w sensownej cenie. Są tam ponad wona od sztuki, plus 9, jakieś akonitowe i tak dalej. Ale tutaj mam o 10 szybkość ruchu. Dobra, i dodajemy te kateki. Udało się. O, udało się, myślę. I dobra, dodajemy dalej. Udało się i udało się, ale szybko weszło. Co jest? Ale nie będę mieć 200 ruchu stałego, ale no co, ale będzie blisko z tymi kolczykami. Zaraz pokażę wam ile. Dobra, no na niczy, na której mam oddane konary i mam KD Speeda plus 3, te buty 25, szybkość ruchu mam 164 speeda, za konary i za zęby jest bonus movement speed. I przy tym będę mieć prawie 200%, a 184, czyli jednak potrzebuję tych kolczyków 20 szybkość ruchu. A na innych postaciach mam 149 movement speeda, także no, będzie trochę kupowania itemów 20 szybkość ruchu. Znaczy no to jeszcze nie ma KD Speeda plus 4, ale będzie wydatek, będzie wydatek. Cyk. No i to mi się podoba, kolczyki 20 szybkość ruchu.
Bawełny. Jeszcze tylko 3 takie pary w sumie. Pojawiły się na sklepie kolczyki 20 ruchu plus 9 i drugie kolczyki ametystowe 20 szybkość ruchu. Jeszcze tylko jedne do kolekcji. Dobra, otworzyłem parę zielonych skrzyneczek losu. Jeśli ktoś nie wie, o co w tym chodzi, no to dostajemy losowy item, to jest setka tych różnych itemów, co można dostać. I najfajniejszy to jest amulet strażników, który daje 30 obrażeń fizycznych i 10 odporności na umy. I dostajemy jakiś item i możemy kliknąć szczęśliwy traf. I mamy tutaj opłatę 60k i zamienia nam na jakiś losowy inny item. Jeszcze jedna fajna rzecz z tego to jest wzmianka 6/7 i widzicie, tutaj się zwiększa ta opłata. 240, silna lodowa wróżka też leci, też fajny drop w sumie. Magiczny metal, nie? Magiczny kamień nie leci, z tego co wiem. Ja będę losował do 15k. Przecież wiem, że się losuje zazwyczaj jeszcze za 30, ale jako że nie kupowałem tego, tylko mam z ISU, no to będę tak robić po swojemu. O, jest! Ale szybciutko! I on jest na 7 dni. Tak jest, chcę przyjąć. To mi pomoże całkiem mocno z Jotunem, bo daje 10 odporności na umy, tyle co Tytanka plus 9. O kurde, szybciutko. Bif! Dobra, nie mieszczą mi się już skrzynki na shopie. Tutaj, tym prywatnym, znaczy offline i na sklepie na postaci, więc otworzyłem sobie parę skrzynek. Lepsze co może polecić to smoczy płomień z B. On kosztuje, nie wiem ile, chyba wona. Liczę na dużo, ale... Agat, czarny barwnik, chyba nic nie warty. Bodzio. Nie za ciekawe, nie za ciekawe. Ile jest agat warty? 2 kk. A czarny? Jesteś warty, czarny? Nie, czarny jest bezwartościowy. Lipa, lipa, lipa. Ale... A, gówno. <laughs> A, nie pomyślałem trochę, wbiłem level 96 dla peta. I już daje 18, czyli max łowcy potworów, 13, czyli max berserka, no i 12, czyli brakuje jeszcze 1% do przebicia. Dobra, zapomniałem nagrać, bo myślałem, że nie kupię, ale 500 SM-ów, myślę, dobra cena na 15 dni, od razu kupiłem. Szkoda, że na 15 dni, ale no.
Po raz pierwszy pojawiła się też wtedy pieczęć bogów, czyli podobno lepszy kamień rytualny.
Początkowo za 4 KSM, potem zeszło do 2 KSM, jeśli dobrze pamiętam. Tutaj bardzo żałuję, że nie nagrałem dźwięku, ale to był moment kupowania wybornego szafiru. Ziomek na początku wystawił chyba za 150 wonów, trochę z 3 albo 155 wonów. Ja nie miałem tyle, miałem 142, ale wszystko posprzedawałem właśnie z tą alchemią włącznie. Ale zgodził się też, że dam mu blaski warte, które były warte 4 wony i zejdzie do 145 won. Także bardzo elegancko. Teraz wam pokażę też ten szafir. Silny ninja i dla mnie najważniejsza odporność na wojowników, żeby ci wojownicy już nie kozaczyli. 141 wonów i stack blasków. Przepiękny już plus 6, także to też na plus. No i oczywiście odporność na ziemię, siła na ziemię, ważny bonus. Także dzięki ziomek, nie że szedłeś z ceny. No i teraz się będzie przyjemnie robiło Jotuna. Także za chwilę sobie wyciągniemy ten szafir, no i włożymy sobie wyborny. Otwieranie skrzyneczek szczeniaka za pierwszą nie poleciało, ale już za 12 poleciał boczuś na 120 dni. Szkoda, że znowu nie nagrywałem dźwięku, no bo wtedy też się cieszyłem. Przypadkowo wyrzuciłem moją bransoletkę na Jotuna na wiatr. Musiałem napisać ticketa do supportu. Na szczęście udało się, ale teraz to, co będziecie widzieć, no to będzie po prostu bez tej bransoletki, no bo czekałem na tą bransoletkę 13 dni, więc musiałem grać w tej po prostu na ogień, 10 życie, 10 ogień. Więc te klipy, co teraz widzicie, są bez tej bransoletki. Pomyślałem, żeby pokazać wam, jak się sprawuje nowy wyborny szafir w akcji, także najpierw Bagianamo i on spada na 2 hity przez to. I teraz bierzemy sobie Jotuna. To było z odpałem Boga Smoków, także tutaj był straszny light z tym HP, no on nic mi nie był, był tak odpalony, taki spoiler, ale bez życia obrony Boga Smoków on już mnie może zabić 1-2 razy na dunka. Ale dobra, niech poleci już dalej muzyczka i za chwilę się słyszymy.
Jestem online, ale nie odpiszę jej. Yeah, I'm alright, but I know she not okay. Mówiła, że mnie nie chce, a teraz jest jak hej. Yeah, I'm smoking on a gas bag, I do this every day. Jestem online, ale nie odpiszę jej. Yeah, I'm alright, but I know she not okay. Mówiła, że mnie nie chce, a teraz jest jak hej.
Jest agresywnie nastawiony od początku.
Czyli Jacka Murańskiego.
Nie, od razu.
A wygląda jak mistrz świata w Metinach, kurwa.
Zabiłem właśnie umarłego rozpruwacza, żeby zrobić sobie tą misję Książę Charona na 2 podręczniki Kowala. Zobaczymy, jak szybko zbija.
A no, w miarę. W sumie nie jestem odpalony zbytnio. Dobra, jestem na tym Charonie i zobaczymy, jak szybko spłynie. Zrobię też przy okazji chyba Azraela, czemu nie? Mam nawet rybkę na mrok. Mogę się odpalić. Ale spływa, o panie. Odłamek energii z niego dropi teraz. Kamyki. Dobra, postanowiłem tak nie zbijać Azraela, bo z niego leci, może polecić delikatny słup, no nie chcę sobie zaśmiecać ekwipunku. I mamy dwa kamienie kowala. O, w końcu fabularka skończona, ta podstawowa, i już tutaj na przylądku Smoczego Ognia nie zamierzam się podejmować. Trochę tutaj robiłem, ale słyszałem, że czytałem, że Matrixa to gość zbił ponad 100 Matrixów i nie poleciało mu to, więc no nie zamierzam tych questów raczej robić. Ale jestem szczęśliwy w sumie. Z tych dwóch kamieni kowala. Dobra, czas na 24H na Jotunie. Yangi wyzerowane. Pokażę teraz ekwipunek. Fioletowe, zielone poty będę też oczywiście liczyć do tego. No i bzy. Tutaj już przy okazji tam lecą fajnie. Można też drogo sprzedać, dużo ich się zbiera. Czas będę liczyć oczywiście zrobieniem przepustki. No i nie przedłużając, po prostu lecimy z tematem.
Nigdy nie pójdą hell no. Myślałem, że miłość to przetrwa. Myślałem, że suka jest wierna. Myślałem, że miłość jest senna. Idę za to do piekła, oh hell no. Ona zabawna jak stand-up. Cały świat u stóp, całe życie w swoich rękach. Chłopcze, ja nie mogę przegrać. To rani niczym szkło. Jedyny widziałem blow up, to wystrzeli tak bo to jestem ja. Popatrz na moją twarz, zmęczona na 102. Pracuję 24H i na chuj tyle się staram, no bo na końcu mnie czeka wygrana. W drugim kierunku, w drugą stronę świata. Trochę się różnimy, to czasem się zdarza, hej. Ja z góry przepraszam i dziękuję. Dzięki za pomoc, spaliłem most. Gdzie jest mój kokos? Zgubiłem go. Jestem motylem, zostajesz tyle. Cały to zło, okej. Rozkładam skrzydła jak Aventador. Będę chciał, to wezmę ją. Project X i rock and roll. Oni biorą psychotrop, fiolet aż po samo dno. Co planowali latami, ja zrobiłem w jedną noc. Dlatego sorry chłopaki, ja latam trochę wyżej. Ja tylko chciałem być usłyszanym, ale nie krzyczeć. Ja miałem sen, miałem sen. Myślałem, że miłość to przetrwa. Myślałem, że suka jest wierna. Myślałem, że miłość jest senna. Idę za to do piekła, oh hell no. Ona zabawna jak stand-up. Cały świat u stóp, całe życie w swoich rękach. Chłopcze, ja nie mogę przegrać. To rani niczym szkło. Jedyny widziałem blow up, to wystrzeli Glock. Sorry, sorry. Yeah.
No, jesteśmy na podsumowaniu, wyszło nam 302 szkaty Jotuna. Zaraz to wszystko pokażę oczywiście. 338 szkat Bagianamu, 16,42 wona i na godzinę wyszło tego.
Fucking get a life, you fat fuck!
Wyszło 8,2 26 wona. Żeby wam udowodnić, to pokażę teraz te wszystkie skrzynie Bagianamu i Jotuna. Jeszcze dodatkowo trochę zielonych potek, 4, 7 staków, 3 staki fioletowych, te zielone są cenniejsze. One lecą też czasami z Jotuna, ale to jest z Bagianamu. Oczywiście z Władcy Entai lecą fioletowe i zielone. Z Bagianamu też lecą bysy, z Władcy Entai też lecą za Pimone 200, to jest jakieś 20 kk. Fioletowe, zielone są jakieś 30 kk za staka i fioletowe są jakieś 10 kk. Plus jeszcze tutaj taki syf, nie wiem, czy to się w ogóle sprzeda, ale no widzimy się, teraz wam jeszcze pokazuję sklep, jak to mniej więcej wygląda. I widzimy się już, jak to wszystko sprzedam, ile będzie po prostu janków na czysto. Już sprzedałem wszystko z tych 24 godzin na Jotunie. I jeszcze zanim wam pokażę sam zarobek, to muszę powiedzieć, że sam dungeon jest całkiem krótki, przez co schodzi mało odpału. Powiem teraz takie minusy i plusy. Schodzi mało odpału na dungeon. Robienie przepustki z nawet bardzo dobrze ubraną postacią zajmuje bardzo dużo czasu, co na pewno na duży minus. Niewygodne jest chodzenie tymi czterema postaciami na manu z jednego NPC-ta do drugiego, do władcy Enta i do metków, potem znowu do NPC-ów i tak dalej, i tak dalej. Niewygodne jest chodzenie tymi czterema postaciami cały czas na manu wszędzie. No nie da się tego dungeonu robić tak, że tak powiem, automatycznie, bo trzeba cały czas tymi postaciami wstawać i zmieniać cecha, żeby znaleźć metki albo władcę Enta i podczas robienia misji na przepustkę, więc to na pewno na duży minus. Na plus to, że jest z niego całkiem niezła kasa, zaraz wam pokażę, w tym czyste janki, co na duży plus, no bo jednak na Polsce bawienie się z przykładaniem tego wszystkiego, wystawianiem na sklepie i tak dalej, no to jest trochę padaka. Minus to długi czas oczekiwania na możliwość ponownego wejścia na dunga. To te 2 godziny to zazwyczaj jak tak zrobię przepustkę, Tak szybko, no to zostaje mi godzina 15 minut. Przez tę godzinę 15 minut, no to muszę, nie wiem, na przykład pójdę na Razadora sobie albo coś takiego i jeszcze mi nawet trochę czasu zostanie. Ale no można sobie pójść na tego Razadora, tak, tylko że no później trzeba znowu znaleźć tego strażnika Ohao, czy tam Entai i znowu wchodzi do tego lasu, także no niewygodny jest ten dunk ogólnie, jeśli chcemy coś innego jeszcze robić w międzyczasie, ale no mamy na to dużo czasu, bo ten czas oczekiwania na dunk jest bardzo duży, ale w każdym razie pokazuję już cały zarobek, sprzedałem wszystko, oprócz tych opatrunków, które zatrzymują krwawienie, ale no myślę, że no powiem tak, chuj z nimi, są nic nie warte. 53 wony, 27 kk po podatku od dozorcy, także fajnie sobie przekładam. W tym odcinku to jeszcze nie wszystko, bo pewnie teraz się będziemy widzieli na kupnie zbrojki na potwory.
Sytuacja jest taka, że jest event Zoo, fajnie, jest jeden, drugi, trzeci boss, kilka minut, a tak głównie, czy chujowy jest nawet, ale fajne jest to, że ludzie zbijają te bossy albo metki nie podnoszą złomu i można sobie łatwo peta wylevelować, także teraz mam trochę mało expa, zobaczymy jak pod koniec tego Zuo. Oczywiście no, bossów z dungeonów nie ma. Powinien się dograć na tym Zuo, ale no prawie nic z tego expa nie poleciało. Plus ten event Zuo. <laughs> Jakieś 15 minut trwało. Odbył się event wędkarski i może się spóźniłem jakieś pół godziny, to 6 wonów około zarobione.
Kurde, mogłem nagrać, ale właśnie wbiłem 117 level misją na Jotuna. Kupiłem jakąś zbroję i zauważyłem już taką z fajnym bonem 6-7. No ten 1.5 do miksu, taki niby włożone plus 4. Już ten kadek będę wymieniać na Peżeta, ale jest 35 wartości ataku, a to jest taki najważniejszy dla mnie bonus. Tak 35, no 30 to takie minimum, 35 już myślę fajna zbrojka, także 30 wonów kupuję. A dla porównania taka plus 0, no tej nie ma plus 0, tej drugiej plus 0, 10 wonów. Także myślę, że spoko cena, bo zmiksowanie 6-7 to taki scam, że to jest. Idę teraz kupić jeszcze ulepy i widzimy się na ulepszeniu tej zbroi po prostu. Dobra, kupiłem chyba za 6 wonów ulepy albo coś takiego.
5 dwutlenków, dużo szarych, dużo mitrili. Na początku może KD, Vita. Wyciągnąłem już poza kamerą. Nie udało się. Może zmianka 15. A, nie powiedziałem, w co celuję. Celuję w, nie wiem, jakiś ogień, jakiś wiatr, na przykład 15 ogień, 10 wiatr. Albo 50 wartość i 50 wartość i 15 ogień, 30 wartość, 50 ogień. Ogólnie wartość, ogień, wiatr. Dobra, jestem, miksujemy. W sumie po co mi teraz ogień, jakbym... Przecież nie, przydałby się. 50 wartość, 10 wiatr. No w sumie jak Jotuna latam, to starczy 5 do PZ. Dobra, zostawię to na razie, najwyżej potem zmienię, jak będę chciał latać melej, a teraz sobie poulepszajmy. O! Nie gadaj, nie gadaj, nie gadaj, nie gadaj, nie gadaj. Co jest? I plus 8! Nie no, nie gadaj, nie gadaj. Nie gadaj, że trzeba podbić do plus 9. Dobra, przejdzie to. Proszę. Nie gadaj. <laughs> A chuj. <gasps> Co? Siadło na 9! Co? <laughs> Za drugim razem. Ja dupie. O kurde, jak to teraz wygląda, panie. Panie. O kurde. Brojka na 9. Ty, wiem co, buty na 9. W sumie. Kurwa. O! Nie gadaj. A, przecież nie mam, kurwa. O, proszę, daj mi na 8 po prostu. O, dobra, zostałem, pierdolę.
I to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Pa! Zostaw suba i lajka.